Biegniemy.
Dalej, Szymon, pomalutku oddychaj, biegnij. Jeszcze teraz w lewo pani cię pokieruje.
Tak, teraz Kamil pokierujesz. Tak, bardzo dobrze, Kamilek, biegniemy. Jeszcze damy radę. Tak, tam biegniemy, biegniemy.
Dawaj, Szymon, dawaj!
Kamil, biegniemy, biegniemy. Brawo dla tego chłopca tutaj.
Janek, Janek!
Brawo dla niego, dodaj mu trochę siły, bo on dopiero półmetek. Biegnie, biegnie, jeszcze rozwierkę.
Dajesz, Janek, świetnie ci idzie!
Pięknie. Dobrze, biegniemy, biegniemy.
Świetnie, panie cię tam pokierują.
Kamilek, jak złapiesz siły, to znowu zaczniesz biec.
Pomalutku, oddychaj. Super, bardzo dobrze ci idzie.
Dobrze, i tutaj na następne, patrzcie, pierwsze okrążenie nawet bez pomyłek poszło.
Tam idziesz. Ja bym się chciał, żeby tego pokonał.